Czy jestem piękny? Czy glaca się nie błyszczy?
Tak.
Nie błyszczy się.
No ja tak patrzę na ciebie, to nie.
Cześć, dzień dobry, Puls Plus, czyli taki mały kieszonkowy podcast na po weekendzie.
Idealny do kompotu po, po obiedzie lub na deser, yy, lub yy, można puścić nas mamie, cioci, sąsiadce, komukolwiek, koleżance w pracy.
Cioci, babci, kochance, na przykład, prawda, szefowi swojemu i przypominamy, że subskrybując ten kanał słuchasz dwa razy.
No, no. Mhm. Tak jak śpiewając modlisz się dwa razy, tak subskrybując słuchasz dwa razy.
Dokładnie. Widzę, widzę, że jeździłeś na te same pielgrzymki, co ja.
<laughs> Tak.
<laughs> A teraz ruszamy, słuchajcie. Mam nagłów- to jest w ogóle najmo- najmocniejszy nagłówek chyba ever, bo takimi dużymi czcionkami był w internecie.
Mhm.
Hailey Bieber odsłoniła plecy na ślubie byłej asystentki Kim Kardashian, Stephanie Shepherd i producenta Larry'ego Jacksona. Justin bez zmian, nadal ze skwaszoną miną.
E, <clears throat> ciężko mi znaleźć słowa, sformułowania, żeby wyrazić, jak bardzo mam to w dupie.
Mhm.
Wiesz?
Ja też, ja, ja chyba nigdy, ni, nigdy niczego nie miałem bardziej w dupie niż to.
Mhm.
Jak mam tak głęboko w dupie, że, e, że zaraz za nimi są nerki i trzustka.
Mhm. A ja mam ich tak głęboko, że, że po prostu Justin to mi wali głową w żebra.
<laughs> E, oraz młodej parze oczywiście życzymy sto lat, no bo nie zawsze sercem do klienta.
No nie, no jasne, jasne, no jasne. Zostańmy przy muzyce, bo to troszeczkę o muzykę zahaczało, prawda?
Troszeczkę no.
Na koncercie we Włodawie ktoś obrzucił Zenka jajkami.
To są, no, to nie ludzie, to świnie, tak wam powiem.
Tak?
Zenka Martyniuka, nasze dobre, dobro narodowe, no jajkami ludzie, no.
No, no. Artysta, ja tutaj czytałem, dokończył jednak występ.
To dokończył.
Dokończył, twardy był i dokończył.
Ale to, to, to trzeba Boga w sercu nie mieć.
Nie.
Na szczęście tutaj jakby, że tak powiem, by pocieszyć pana Zenona, skierował do niego y, dobre, pełne takiej troski, mę, męskie słowa prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda.
Mhm.
Tak się składa, że mamy nagranie i pan Andrzej do pana Zenona mówi tak.
Mhm.
Musisz być twardy. Nie możesz sobie pozwolić na to, że cię rozbije jakaś sytuacja, zwłaszcza taka, która cię dotyczy osobiście. Tu są naprawdę poważne sprawy. Tu nie ma żartów.
No, no, nie, no nie ma.
Nie, nie.
Twardym trzeba być, nie miękkim.
Tak?
Tak. Trzeba wziąć jaja we własne ręce.
Najlepiej swoje, ale to przecież wiadomo, prawda, jak jest.
Tak, tak. I odrzucić te jaja temu, kto rzucał.
Te jaja. Albo, albo, albo wręcz przeciwnie.
Wręcz przeciwnie.
Także no, tak się nie bawmy.
Dobrze.
Jest inna poważna sprawa i o niej też powinniśmy mówić w Pulsie Plus.
Mhm. Mhm.
Tutaj właśnie my, teraz, <laughs> w tym momencie.
No co?
Donald Tusk na Twitterze.
A.
Wszyscy o tym mówią, bo się nagle okazało, to chyba, nie pamiętam, czy to było wczoraj, czy przedwczoraj, że on dokonał wolty i nagle pan premier jest przeciwko migracji.
Mhm.
I tu też mam nagranie. Pan, pan Donald mówi tak.
Mhm.
Polacy muszą odzyskać kontrolę nad swoim państwem i jego granicami.
Dasz wiarę?
Mhm. No Donald Tusk przeciwko emigrantom, no to pani Ochojska ze swoimi protestami to został jak Himilsbach z angielskim, tak?
Tak. Ale podobnie pani Kurdej Szatan czy pan, pan Zel, to oni też się okazuje z, z wyzywaniem wojska Straży Granicznej też zostali jak Himilsbach. No.
No i w sieci jest pełno memów, jak, jak, jak posłowie Szczerba i Joński <laughs> biegną z wałówką na granicy, wiesz.
Tak, tak. A, a, co, a co mają powiedzieć europosłowie Koalicji Obywatelskiej, którzy w Europarlamencie głosowali za paktem migracyjnym? Z czym oni zostali? No.
No ja miałem takiego cymbała w szkole, chodził i śpiewał, P O może notować, no i, i, i powtarzać.
No. Co śpiewał?
Jestem dumny, że jestem biały, pokolenia mi to dały. Bum, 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 bum.
Tak, to powta- powtarzamy to, powtarzamy to trzy razy dziennie z twarzą zwróconą w kierunku Berlina, czy albo w innym wybranym.
W kierunku, tak.
To jest... <laughs> To, to teraz jeszcze myślę, że pan Donald Tusk się powinien opowiedzieć, z, z, że jest zwolennikiem, przeciwnikiem aborcji, że jest zwolennikiem przekopu Mierzei Wiślanej, Mierzei Wiślanej, że w Smoleńsku był zamach i w, dokooptować do Platformy Obywatelskiej Antoniego Macierewicza i możemy ruszać z wyborami.
Jakim aborcji? No, no i tak, że w Smoleńsku był zamach. Tak. I do wyborów. No a złośliwi mówią, bo podobno to jest tak, to jest prawda, że pan Donald Tusk dostał zgodę z Brukseli, by P O mogła e, wypowiadać się przeciwko emigrantom przed wyborami, nie?
No. Uuu. Mhm.
Żeby nie przegrać tych wyborów, żeby mieć jakieś szanse w tych wyborach.
Tak, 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 tak. Ale coś jest, ja tu mam taki artykuł wynotowany, że to niemiecki europoseł Michael Gahler mówi, że jeżeli wygrają moi przyjaciele z Platformy, to Polska przyjmie imigrantów. Ty komu tu wierzyć?
Może nikomu?
Nikomu, najlepiej jest nikomu nie wierzyć.
Mhm.
Francja się pali, szósty dzień.
Mhm.
To jest pokrewny...
Francja się pali. No, taka piosenka była, Berlin się pali, Skok w gacie wali, tak?
Terara, Francja. <laughs> Francja się pali.
<laughs>
<laughs> I teraz tak Janusz Kowalski mówi, grzmi właściwie, Tusk chciał Paryża w Warszawie, a Polacy chcą żyć bezpiecznie i nie chcą obrazków z francuskich ulic.
Mhm. Mhm.
Tak mówi.
No, przez chwilę zastanawiałem się, wiesz, jak, jak to, jak usłyszałem o tym Paryżu, nie, o tych zamieszkach, jak się zaczęły, to zastanawiałem się, jak telewizja połączy na pasku zamieszki we Francji, opozycję i Tuska w jednym.
No, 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 no.
Ale proszę, pan Janusz ich wyręczył.
Więc jakby wybory poszły nie tak, to tutaj funkcja paskowego czy coś to jest do wzięcia, także jest.
Jest, no.
Tymczasem chyba takie mam wrażenie, że w PiSie uznali, że Koalicja Obywatelska zbyt mocno wstrzeliła sobie w stopę tą woltą w sprawie migrantów i postanowili wyciągnąć może nie tyle pomocną dłoń, co pomocną stopę do, do Koalicji Obywatelskiej.
Mm. Mhm. Tak, tak, bo Ministerstwo Finansów, słuchajcie, ogłosiło nowy projekt ustawy, który pozwoli zawieszać pięcioletnie przedawnienia przy kontroli firm.
Czyli będą mogli dopaść każdego zawsze i na każdą okoliczność. Znaczy każdego małego przedsiębiorcę, bo ci duzi, wiadomo, to mają zawsze sztaby, cała armia prawników, tak.
Mhm. Mhm. Prawników i tak dalej. No i prasa zaczyna alarmować, że to jest Niezgodne z zasadą demokratycznego państwa prawa.
Zawiesić przedawnienie.
<laughs>
To może od razu zawieśmy kodeksy, albo najlepiej konstytucję. Po cholerę się mamy bawić w takie głupoty, prawda?
No i tu się, tu się powinien pan Tusk uaktywnić, a nie wyskakiwać z migrantami, bo, bo tak, a nie inaczej im wyszło w badaniach, nie?
Tutaj to. I inna sprawa, że nawet jeżeli władza się zmieni, to ja myślę, że ona nie zrezygnuje z takiego darmowego, bezkarnego narzędzia do gnojenia ludzi. No zrezygnowałbyś z tego?
No nie, jakbym był władza, to nie.
No skąd? Co? Każda władza będzie miała darmowe źródło pieniążków, bo to będzie można pocisnąć, karać i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Dowoli. Dobrze, zostawmy ten temat. Coś, coś nowego, coś innego.
No. No, telewizja Biełsat, ona opublikowała zdjęcia Władimira Putina z trzech różnych wydarzeń.
O, i co tam? Mhm.
I na każdym z nich rosyjski prezydent wygląda zupełnie inaczej.
Ale widzisz, bo to jest jeden Putin, ale w trzech osobach. To jest y, raz Putin, dwa Putin i tri Putin.
Aha. I Triputin.
<laughs> I tri, tri Putin jest, mam wrażenie, najładniejszy.
<laughs> Triputin, ja patrzyłem na te zdjęcia, chyba masz rację.
Tri, tri, tri Putin.
Triputin jest najładniejszy. E, bo, ale problem jest w tym, że sobowtóry Putina coraz mniej przypominają samego Putina.
No.
Albo on coraz mniej przypomina swoje sobowtóry. No nie wiem.
Jest, jest też taka szansa.
No.
Natomiast znając Rosję, to może się zdarzyć tak, że oni zaaresztują sobowtóry Putina za, za zdradę na przykład, czyli, czyli za brak podobieństwa do wodza.
Za co? Jak? <laughs> O Boże.
Ale ja mam nadzieję, że taka Bajewa, żona Putina, to rozpoznaje, który jest, który przyjechał aktualnie.
No może po, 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 po myszce na, na łopatce? <laughs> Że, tak, że Putin zawsze przychodzi do niej z myszką na łopatce takiej do, do zmiatania, nie?
Ta, oczywiście, że, oczywiście, że może tak być.
Może tak być, no nie wiem. Myszka na łopatce, no może.
Teraz, że, teraz kącik zadbaj o siebie, czyli moda.
Mhm. Mhm.
I to mam taki jorts, taki artykuł, jortsy.
Albo Georgesy.
Jort, może to są jortsy.
Georgesy, tak.
Właściwie to są jortsy. To lepiej brzmi tak zachodnio, od razu czujesz, to jest.
Mhm. Mm, tak, tak.
Jortsy to hit wśród pań, to nic innego jak dłuższe dżinsowe krótkie spodnie, to jak to się fachowo nazywa, o oversize'owym kroju.
Czyli takie za duże. Tak.
Dokładnie. Czyli dziewczyno, słuchaczko nasza, widzówko, znajdujesz spodnie w szafie u swojego faceta, taty, żony, chłopaka, męża.
Mhm. Aha. Mhm.
Yy, troszeczkę możesz tam upieprzyć nad kolanami i zakładasz i masz yy, jortsy.
Mhm. No i, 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 i piszą w, w internecie, że nie będziesz chciała nosić nic innego. No nie wiem. To jest złe.
Nie.
Ja widziałem te zdjęcia. To jest złe.
Nie, to jest dobre, bo to potem, e, potem na przykład wracasz do domu, do żony, do dziewczyny i mówisz, ej, kupiłem nam spodnie.
Dobre? Tak.
Nam, wiesz, i co możemy nosić wszyscy.
No. <laughs>
Jortsy.
Takie krótkie pory. Kurde, strasznie to wygląda. Ciekawe, kiedy dziewczyny zaczną nosić, nie wiem, za duże trampki po tacie.
Nie, dziewczyny, nie. Róbcie to same w domu, o, ale tak po, po, i tyle.
Ta, o, same w domu. I nie, i nie wrzucajcie fotografii na, na, na sociale.
Nie. Na sociale, dżorcy.
Na sociale.
Czy, czy ta, co robi sobie zdjęcia w, w rzepaku, to jest rzepiara, ta, co robi zdjęcia w dżort, dżorcy.
George Siara.
Dżorc siara.
Tak.
Dżorcy to siara.
Tak.
Dobra, to, natomiast teraz ja jako łysy chciałem opowiedzieć jeszcze jednej rzeczy.
Aha.
Bo angielscy eksperci opanowali recepturę na idealne mycie głowy.
Proszę bardzo.
No i, i <laughs> ja nie mam włosów, więc mogę się wypowiadać, bo mam dystans.
Walisz. Mhm.
To tak, na krótkie włosy nakładamy sześć mililitrów szamponu, na średnie osiem, na długie dziesięć. Mycie powinno trwać dwadzieścia osiem sekund, składać się z dwudziestu ruchów posuwistych rękami.
Mhm.
Płukanie to równo dwadzieścia dwie sekundy, włosy myjemy w temperaturze ciała trzydzieści sześć i sześć.
No to <clears throat> my opracowaliśmy, słuchajcie, taką idealną metodę zmywania naczyń.
Mhm. Tak.
Idealna metoda znacz- zmywania naczyń polega na tym, że zmywanie, e, że ktoś inny za nas to robi. Po prostu.
I to nie dziękujcie, to, to za darmo.
Nie kombinujmy tu w język naukowy, tylko po prostu powiedzmy.
U, udostępniamy tę recepturę światu za darmo.
Mhm.
Za tak zwane friczko.
No.
Tacy jesteśmy. Wróćmy do wielkiego świata, dobrze.
Mhm.
Kevin Costner, to jest aktor, on upublicznił wydatki swojej już niedługo byłej żony i się okazuje, że dziewczyna na samą medy- medycynę estetyczną wydała osiemset tysięcy dolarów.
Mhm. Jakby to wszystko przeliczyć, to pani rocznie wstrzykiwała sobie w policzki willę z basenem.
No. Czy nawet sam basen. <laughs>
A piersi robiła, nie wiem, z, ze wzgórz, <laughs> które otaczają Hollywood.
No ale widzisz, no do niedawna pan Kevin ko- kochał, więc chyba to coś...
No ja wiem, ale jak zobaczył efekty tego pompowania i spojrzał na rachunek, to mogło mu się trochę pozmieniać.
Mo- mogło tak być, no. To mogło tak być, że... Co to się dzieje w tym wielkim świecie?
Jezu kochany, tyle kasy.
Ale u nas też się ciekawe rzeczy dzieją, w naszym świecie cele.
Ja rozumiem inwestować w siebie, ale, ale to jest, wiesz, jakbyś budował wieżowiec.
To troszeczkę tak, no.
No dobra, co tam masz jeszcze?
Alanek osiwiał. Bo dzisiaj, dzisiaj w prasie poniedziałkowej...
Boże. Jaki Alanek? Który Alanek?
To jest syn pani Edy, Edyty Górniak i, i są jego zdjęcia, ma takie włosy, taki platynowy blond.
Aha. Mhm. No, pani Edyta mówiła, że żyje na ziemi od czterech tysięcy lat, dobrze mówię, to jej syn ma teraz jakieś trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt pięć, nie?
Taki, taki... Co najmniej, tak.
Tak na oko mniej więcej.
No, no, no.
No to mógł osiwieć. Mógł, był na to czas. Był.
Ale nie, bo on był, tutaj czytam, u fryzjera i się zrobił na Wiedźmina, bo bardzo lubi książki o nim, o Wiedźminie.
Aha, fajnie. Ciekawe, co pan Alan czytał tysiąc lat temu, jak nie było literatury.
No.
No.
To nie wiem, czy tam...
Nie wiem.
Ten...
Może kończmy już, bo, bo pewnie wam się spieszy, a my tu takie głupoty gadamy, nie?
Kończmy, kończmy. Dokładnie. Słuchajcie, yy, słyszymy się i widzimy niezabawem.
Mm.
W Pulsie Tygodnia dla dorosłych mm. niezabawem. Póki co całujemy, zachęcamy do subskrypcji tego kanału i zachęcamy, byście mówili o nas dobrze na mieście.
Przemysław Skowron.
I Tomasz Olbratowski.
Dziękujemy bardzo.
Jacka Tomkowicza dzisiaj nie było, ale kazał was ucałować.
No, ucałować. No przecież y, są wakacje, jest przygoda.
Dokładnie, dokładnie.
Jacek czerpie pełnymi rękami z przygód.
Mhm.
Czego i wam życzymy.
Digi, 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 di. Brzydka ona, brzydki on. A taka piękna miłość. Czy to się nagrało?
No to sprawdź sobie.
<laughs> Już, no.